Bądź Januszem w latach 90. Ciągle wypierdala ci korki, bo chujowo położyłeś instalację ze szwagrem. Wbijaj gwoździe w bezpieczniki topikowe. Problem rozwiązany. Pewnego wieczoru czujesz parcie. Ciśnienie wzrasta mocno. Grażyna nie chce pomóc. Musisz radzić sobie na własną rękę. Idziesz do łazienki. Kończysz co dwutygodniowe pucowanie fiflaka. Już czujesz zbliżającą się kulę przyjemności. Chwytasz w uniesieniu za kran. Nastąpiło przebicie. Telepie tobą jak na dyskotece techno. Bezpieczniki nie działają, bo powbijałeś w nie gwoździe. Grażyna słyszy twoje nakurwianie fraktali kończynami. Co ty kurwa Janusz odwalasz w tym kiblu? Wbija do toalety. Ty stoisz z jedną ręką zajętą muminkiem, drugą trzymasz kran, nogami stepujesz. Grażyna chwyta ciebie za ramię. Teraz razem rozkręcacie parkiet. Jak za starych lat w disco klubie. Przybiegają dzieci, próbują was ratować. Pod wpływem rażenia twój pęcherz nie wytrzymuje. Zaczynasz lać na prawo i lewo. Teraz wszyscy jesteście rażeni. Wyglądacie jak karpie w peweksie na święta, które wypadły na podłogę i napierdalają agonalne salta. Co się tutaj odpierdoliło? Prokuratura nigdy nie zgadnie. Kiedyś było lepiej.